Może ożyła. Już taki zombie. Zombie woman. Najpierw zabija facetów, a do tego nekrofilka. Zabija facetów, a później ich gwałci. Niebezpiecznie. No chyba widzę to miasto. Bo znów mi się wydaje. O ty gnido. Ci dam we mnie strzelać. Gnoju. Też chcesz? No ty gnoju. No, stych, stychaj sobie. Dużo mam do tego nawet amunicji. Szkoda, że wcześniej nie zauważyłem. Okej, upiekłem ją. Pieczona mucha mięsna. Pycha, pyszności. Najlepsze co tutaj jest. Tam pociąg jakiś. Pociąg. Czujecie ten pociąg? Ładny krajobraz. Dużo kamieni. Nieważne. O! Szczerze mówiąc, tego nawet nigdy nie odkryłem. Tutaj leży Nuka-Cola, trup. O, śrut. Śrut. Jakaś słaba wiatrówka. Ale chyba mamy jeszcze tą starą to. O tak. Zawsze trochę się naprawi. No idziemy w końcu do tego miasta, bo już zwlekam z tym. Idę i idę. No, długi był ten pociąg. Albo to nie pociąg, tylko ten most taki. Nie wiem. Nieważne. Później się będą działy rzeczy w tych głównych misjach, bo teraz to, wiecie, poboczne to nie będzie zbyt fascynujące, ale pomyślałem, że co tam, zrobię wam wszystko, żebyście wszystko widzieli. Przecież nie każdy mógł w to grać. A ja tak pomijałem i sobie myślałem, no kurde, co tam było? A pomijałem, że o, sobie przeczytacie albo coś. Komu by się chciało? Powiedzcie mi. Skoro nawet mi by się nie chciało. No, jakiś dom. Pyk. Wchodzimy. Jest tu ktoś? O, bandyta. Nabój i spinka. Dziwne, co mu się stało? O, przedwojenna książka. Takie przedwojenne bez niezniszczone to właśnie opłaca się otwierać. Ciekawe, co tam jest. Biurko.
Magazyn ślusarski. Od razu sobie przeczytamy. Tak, pyk i otwieranie zamków o jeden. Pięknie, przyda się. Napijemy się. To tylko pięć radów. Ten zlew wygląda na bardzo czysty. Ciekawi mnie, co tu jest. Kiedyś muszę tu wrócić. Szybkowar. Na pewno nam to potrzebne. No, jabłka jakieś. W kuchence za bardzo nic. W lodówce. No, mielonka i potrawka z wiewiórki. Podrapane ściany, brak, zerwane obrazy, plakaty. Jeszcze jedna. Że tutaj będzie trochę tych książek. Oczywiście wszystko weźmiemy. Nic nie zostaje. Bomba wiśniowa, strzałki. Pamiętam, do czego były strzałki, ale chyba samemu się robiło broń. Apteczka. O, przyda się. No, nawet nie mam na poziomie dwudziestu pięciu. Przykro mi ludzie, nie otworzę wam tego. Przedwojenna książka, Medix, Medix. No, przynajmniej byli ze sobą do końca. To jest chociaż coś pozytywnego. I jeszcze jedna książka. Już wam powiem, że później się to sprzeda chyba po sto za jedną. Więc to się opłaca. Ach, zauważyłem. Nie ma to tamto. Chodź, chodź, chodź. A! Tak, ten snajper jest gdzieś tam. Hu, hu, hu. Widzicie, czy, czy być... No właśnie. Oj, ludzie, ludzie. Co ja tu zrobiłem, to jest po prostu mielonkę. Yy, oczyszczoną wodę. Mi się wydaje, że samochód wybuchł i wywołał również eksplozję. Dobra. Nie no, mam tylko jednego stimpaka. Muszę wziąć co innego. Wieprzowina z fasolą. Psycho. Odlot. Mentaty. Dobra. Bierz tego stimpaka. O, trudny. Kosiarka. Ostrze kosiarki. Na co mi ostrze kosiarki? Tu staram się przeżyć, a oni mi tu...
Hmm, o, dwanaście procent nawet mamy w rękę. To jest Arkansas. Jakiś stary dziadek. Jakiś stary prykse siedzi i w nas strzela. No, dobry jest? O, ho, ho. P W plus sześćdziesiąt. No łyknę to, jedno możemy. Uzależnimy się dopiero od kilku. Ty stary dziadu. Ubiję. Kurna. Zdechniesz za to, co mi zrobiłeś. Idę po ciebie. Idę po ciebie. Kurna. No. Wszedłem. Mówiłem, że idę, to jestem. Mówiłem, że do ciebie przyjdę. Kij baseballowy? Wyrzuć to. O! Ale miał nuka kole, miał stek. Że dobrze był zaopatrzony. Ciekawe, co mu odbiło. Żeby strzelać do ludzi. To już, nie wiem, jakiś chory na mózg. Pomyślał, o kurde, wejdę sobie tu, rozłożę łóżko i będę strzelał do ludzi. Dobry pomysł. Tylko mało amunicji. Pewnie najwięcej jest w tej zamkniętej. Hmm. To są jeszcze jakieś... O cholera. Ech. Dobrze, teraz trochę podniosłem. Nuka coli i steku. Tak i oczywiście wszystko idzie. Bo ja robię tak świetnie, że po prostu co chwilę wchodzę na minę. Na pewno sobie myślicie, mmm, ale świetny z niego gracz. O! Dziwne. Kuchence, wiewiórka na patyku. Dawaj ją, od razu to zjem. Środki, jakieś strzałki. Apteczka. <laughs> Przedwojenna. Przedwojenna książka. Kolejny nabój. Szafa. O nie, wcale tego nie widać. Nawet na poziomie łatwym. Nie, ja teraz kurna inwestuję w to. Inwestuję w otwieranie zamków. Zgaś się. Chociaż nie wiem, po co tego się... Niech sobie chodzi.
Pudełko z zabawkami. Co my tu mamy? Rękawica, piłka, nic niepotrzebne, ale strzałki jak najbardziej, strzałki jak najbardziej. Pięściarstwo. O. Było dziecko i też zginęło. Za śmieć go zabił. A go dopadnę. Komoda. Pieniądze. Apteczka. Ten się kąpał za długo. Ale chyba wiedzieli, że skoro zostali w domu, to że umrą. I próbowali normalne życie wieść. Pewnie. Przynajmniej tak mi się wydaje, że normalnie sobie żyli. Bomby już leciały, oni wiedzieli o tym, ale on dalej, nie wiem, się kąpał czy coś. No bo już nic nie mogli zrobić, nie? No chyba sobie kpisz. No już wziąłem minę, a teraz jeszcze wybierz się na plac zabaw. No cholera, bo... Wybierz się na plac zabaw, bo my tak chcemy. Co ja niby tam znajdę? Nie wystarczyło, że tutaj poszedłem. Takie podchwytliwe trochę to zadanie. No cóż, ciśniemy dalej. Po zabiciu dziadka tutaj jest jakiś spokój. No hop. Wow. Fascynujące. Ale, ale, ale. Widzę jeszcze jeden cały dom. Chodź, chodź, chodź. Ło. Nie w tej chwili, no nie takie akcje. Jakieś oślepiające światło. W dupę. Nie wiem, czy widzicie, ale pięknie się załatwiłem. Pięściarstwo, oczyszczona woda. Tak, wszystko zużywam, bo kurna nienawidzę min. Użyj klucza. No do tego to chyba też mam klucz. O. Ale to są nieproszeni goście. Aparat korekcyjny, środek czyszczący. Dawaj lodówkę. Co tu mamy? Teraz to jest pusta, teraz to wiem. Pyk, pyk.
To jest nawet fajna broń pod względem tym, że właśnie możemy trafić troszkę obok takiego karalucha i tak oberwie. To tylko karaluchy i nie wiem, zwierzęta. Pyk, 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 pyk. Jak widzicie, urywa im wszystko. Trochę się napijemy. No fajnie, że nawet z tego możemy, ale trochę bardziej skażone. Więc nie. Piciu wody z kibla mówimy nie. O, jaki... Jakie kombo. Mm. O, widzę, że ten dzieciak miał dla mnie komiks. Klocki. No i więcej nie ma. Teraz zabierzemy się za branie tego, co najlepsze. Najlepsze rzeczy dla nas. Pięknie. Pięknie. Wszystko, co najlepsze dla nas. Na co mi te przedwojenne ubrania? Tego najwięcej dają. Żeby był realizm.